Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, kolejny odcinek memów. Nie wiem który, ale na pewno ktoś w poprzednim odcinku policzył kropeczki i tak, zielona wisienka, jedenasty odcinek. Bardzo dziękuję wszystkim za policzenie kropeczek, czyli witam was, mysie pysie, w dwunastym odcinku memów związanych z kanałem. Nikt nic, pan Misio, gdy Urhara losuje kalesony. <laughs> Te modlitwy pana Misia, żeby tylko, żeby tylko wylądował na fotelu, okej? Teraz, teraz wygodnie. On jest szczęśliwy. Wylo- Fotel. Tu. Jest. Dzisiaj nie podłoga. Pow, spytałeś Urhara, kiedy gacza. Urhara. <laughs> A może by tak w sumie nagrać kolejny odcinek? Nie no nie, a może. Pan Misio z przyszłości. Jakie zło! Panie Misiu! Patrz, jak może skończyć! Moje proszę nie bić. Nikt, nic, pizza Urhary. Panie Misiu, mamy lipiec. dwudziestego czwartego lipca. A ludzie dalej się śmieją z mojej pizzki, która była jakieś pół roku temu. Zostawcie już tę pizzkę. Od tamtego czasu nie przypaliłem żadnej pizzki, naprawdę. tysiąc dziewięćset piętnaście powiadomień. Dalej jestem zawiedziony. Admini, do dwóch tysięcy. Czy ja ostatnio nie prosiłem o tysiąc? Nieistotne, teraz dwa tysiące. Robimy to. Na kolejnym odcinku z memów dwa tysiące powiadomień niech ktoś będzie miał. Kochacie ten serwer za te pingi. Ja wiem o tym, kochacie go. Kiedy jest już dwa ka dwadzieścia jeden, a ty dalej się zastanawiasz, dlaczego nie ma dzieciopłodów na Spotify. sześćdziesiąt dziewięć reakcji. W końcu będą te dzieciopłody na Spotify'u. Muszę tylko nagrać zremasteryzowaną piosenkę. Tylko trochę się wstydzę, bo nie śpiewam jakoś super dobrze. Spróbujmy zrobić na żywo cover. Kurwa dzieciopłody! To jest kurwa ser z mozzarellą. Dzieciopłody! Dzieciopłody! Przerażająco mrugają! Kurwa! Zobaczcie to! Kurwa! Ja pierdolę. Najpierw się drzesz na niego, a teraz go kurwa schowałaś w lodówce? Dobra, wystarczy. Pierwsze sekundy coveru. Jeśli ładnie zaśpiewałem, możecie zostawić kciuka w górę. Je- jeśli nie, to, to, to też, bo się starałem. Oglądam, a tu takie coś. Pan Miś, mała. Co się stało z tym panem Misiem? Ej, panie Misiu, patrz, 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 patrz. Wiesz, jak możesz skończyć? Pa tu, ta, tu.
Kiedy pluszowy miś jest ważniejszy niż twoja własna dziewczyna. Mam nadzieję, że Alicja tego nie ogląda. Zarąbisty zapach, zaraz magia zadziała. Ej, no serio, no bo... Co ty robisz? Co on robi? Dobra, leż. Chciałem cię powąchać, ale... Walić cię, panie misiu. Gacha Life, widzowie! Chcecie ten kolejny odcinek z Gacha? Bo ja cały czas mówiłem, że nie, że nie, że jak tam kanałek będzie upadać, ale w sumie to jest dobrze jak jest, przynajmniej dla mnie. Aż tak chcecie? Te oranżatki były takie mocne, co nie? Tymczasem urcha... Co do ciula. Pierwszy mem, ale chyba nie najgorszy. Zobaczmy. Normalna osoba... Co? Normalna osoba? Co, co, co? Normalna osoba, kiedy gra w horror i jest bliska śmierci. Okej. Cholera. Versus urhara. Odpaliła się jakaś dziwna muzyczka. Nie wiem, co oznacza ta... Bo ja się boję, ja się wczuwam strasznie w te giereczki. Ja się boję takich rzeczy. Uśmiechy dziewczynek z anime. Uśmiech Urhary. Czy to pani miś? Pa... Dobra, leż tam. Urhara be like. Co ty tutaj przygotowałaś? Nie, z tego wszystkiego, tak naprawdę, tak, tak szczerze, szczerze, z tego wszystkiego pisarz ty nie do końca, e, więc, więc bardziej kucharz z tego wszystkiego. Na przykład dzisiaj spaliłem pizzę, a miała być taka zajebista. Ale i tak ją zjem.
To się zdarzyło tylko raz i zapomniałem o niej.
Chyba. Nie pamiętam już. Nie pamiętam, to już było tak dawno, że ja nie pamiętam, dlaczego ona się spaliła. Ale, ale, ale to było tylko raz i wypominacie, a ja tyle fajnych rzeczy zrobiłem, ugotowałem. Gotuj z Urharą, gotuj z panem misiem. Że co? Że mam mu oderwać głowę i na pizzę wsadzić? Jak gotują kucharze, jak gotuje urhara. No wy dalej, co mem, to ja widzę ciągle wypominanie tej pizzki cały czas. Toż to prawie takie same jest. Hiro Miś jest prawdziwy. Nie chciałbym Hiro Misia spotkać, naprawdę. Pan Misio kiedy zrozumiał, że może użyć Sharingana na Urharze, żeby nim nie rzucał. Zaraz zobaczymy. Dajesz? Dam ci nawet pięć sekund, panie Misiu, na użycie Sharingana. Wystarczy. Nie wyszło mu. Gracze Genshin Impact Urhara znowu powie pipi na kiki. <laughs> <laughs> Pipi jakoś wtedy pasowało i, i zostało tak u mnie w główce. A ja nie krzycz się, serio. Kiki. Będę mówić już Kiki. Pan Misio nie Jason, no on na początku właśnie nazywał się Jason. Pan Misio miał bardzo dużo wcieleń, ale ogólnie, ogólnie Pan Misio to tysiącletnia lolitka anime. Tysiąc lat ma i włada różnymi światami. Pan Misio to byt wyższy, naprawdę. Olo, aka żywa tarcza Urhary. Przepraszam, jeszcze na odcinku pragnę cię przeprosić za używanie y, cię jako tarczy, gdy graliśmy sobie na live'iku w Robloxa z widzami. To, y, to faktycznie Olo przyszedł i używałem go zawsze jako żywej tarczy, żeby przetrwać. Przepraszam. Prawdopodobnie dalej to będę robić. Ale troszeczkę mi głupio. Jak będzie live'ik i byśmy grali w Robloxa i ktoś z was tutaj oglądających wpadnie do mojej drużynki i go poświęcę, nie miejcie mi tego z... Ja was bardzo lubię. Urhara, pan Misio. No gitarki nie mam, ale mam monokumę i mogę monokumą rzucić w pana Misia. Urhara proszący osoby i tym podobne poprzez pana Misia. Urhara mówiący, że on nigdy nie uderzył skrzy... O Boże. Orto, orto, orto. Dałem donata tylko z samymi emotkami, diabeł. Aha, no to ja cię przepraszam, ale to wykracza poza moją skalę przewinień. Było. Może było, ale nie było tego. Co tutaj? Pan Misio to tak naprawdę tysiącletnia lolitka z niebieskimi uszami. What? <laughs> Ten pan Misio. Ten, ten pan Misio. Za jakieś dwa miesiące zobaczycie ostateczną formę pana Misia. Około dwa miesiące. Strasznie się jaram tym projektem, ale troszeczkę jeszcze czasu potrzeba. Myślę, że około dwa miesiące i zobaczycie właśnie tę ostateczną formę pana Misia. Mała ja rysuję obrazek i pokazuję go mamie. Moja mama, on jest taki cudny obrazek. Nie no, obrazek tutaj, ten, który narysowałem kiedyś, to wyszedł zajebiście. No, no i mama tutaj pochwaliła prawidłowo. N G O Naga, nie kojarzę tej postaci, ale z ostateczną artystką. I ona nie, ale, ale ja z moim rysuneczkiem już tak. No bo pięknie on wyszedł, prawda? I tutaj zakończymy sobie, moi drodzy, dzisiejszy odcinek. Jeśli chcecie kolejny odcineczek z memów, to nie zapomnijcie zostawić dużo kciuków w górę, dużo miłości pod tym materiałem. Lećcie robić, tworzyć nowe memy i jak będzie znów ich sporo, to pociśniemy sobie z kolejnym odcineczkiem już niebawem. Tymczasem to by było tyle na dzisiaj. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, pa pa! Ratunku, ratunku!